Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne lwy w czytaniu na kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczmy jak zwykle energię ogólną, em, czyli Wasze samopoczucie w kwietniu. Mamy kartę umiarkowanie, karta głupiec, karta cesarzowa i karta kapłanka. Okej. Więc tak, na pewno widzę tutaj jakąś sytuację, która mm, przyprawia Was o ból głowy, mniej lub bardziej dosłownie. Em, jakaś sytuacja, przez którą czujecie się wyczerpani emocjonalnie, em, emocjonalnie na pewno, może wręcz, em, zmęczeni fizycznie. Em, hmm. I jednocześnie myślę, że jest to też taka sytuacja, mm, która jest dla Was ciężka, ale na którą nie do końca chcecie patrzeć. Jakby wiecie, że musicie coś z tym zrobić, musicie coś zmienić. Może dla części z Was to jest, e, zmiana pracy, może zmiana miejsca zamieszkania, e, może jakaś inna sprawa, z którą, e, może coś związanego ze zdrowiem na przykład, coś, e, z czym trzeba sobie, e, poradzić, na co trzeba się, na czym trzeba się skoncentrować, coś, co trzeba zmienić, e, albo znaleźć jakieś rozwiązanie na to. Em, no ale jednocześnie zdajecie sobie sprawę, że wiąże się to, mm, no, z dużym nakładem energii, z jakimś zaangażowaniem, em, no, z czymś, na coś, e, nie, na co nie macie, e, w tym momencie ochoty albo energii. Em, na szczęście to, co widzę dalej, em, to to, że, e, mimo wszystko uda Wam się znaleźć jakieś rozwiązanie. Może to będzie, mm, jakiś pomysł, który, e, podrzuci Wam Wasza intuicja. E, może będzie to jakaś sytuacja, w sensie jakieś rozwiązanie, mm, jakiś pomysł, który, em, jakby zaczerpniecie od, e, od jakiejś osoby, od, może od jakiegoś mentora, od kogoś, kto ma doświadczenie, em, w tej sytuacji, z którą się zmagacie. Em, albo, mm, no albo intuicja, no w takim sensie, że może, em, sami w sobie st-, poszukacie jakiegoś sposobu, tak? Jakiegoś rozwiązania, albo poszukacie, mm, takiej motywacji do działania. Em, jakby ta świadomość tego, że ta sprawa wymaga, em, inicjatywy, wymaga, e, działania, em, no pomoże Wam wziąć jakby odpowiedzialność za tą sytuację i zrobić to, co jest konieczne. Mm.
Hmm, no dobra. I też mam takie poczucie, że jednocześnie um, rozwiązanie tej jakby um, działanie w kierunku, jakby inaczej jakby to powiedzieć, um, ta energia, którą musicie zaangażować w, w poradzenie sobie z tą sytuacją, e, że okaże się, że wymaga, że ta sprawa wy, wymaga tak naprawdę mniej energii niż wam się wydaje, że no czasami to jest tak, że no nie, na przykład jak musisz szukać nowej, nowej pracy, no to e, wiadomo, trzeba C V przygotować, jakieś listy motywacyjne, siedzę, siedzieć na stronach, szukać e, ogłoszeń, wysyłać maile i to robi się taka, wiecie, duża e, kula tego, tych wszystkich zadań, tego wszystkiego, co trzeba zrobić. Um, ale jak zajmiecie się tym, zabierzecie się już za to coś, za, za, za to działanie, um, to okaże się, że to nie jest aż takie trudne. Może akurat będziecie w dobrym nastroju i będzie wam to łatwo przechodzić. Um, może znajdziecie, nie wiem, może ktoś wam pomoże w tym, może znajdziecie um, jakąś fajną stronę z bardziej dopasowym, do, dopasowanymi ofertami do was, albo no oczywiście może tutaj chodzić o jakąś inną sytuację, ale mam takie poczucie, że znajdziecie właśnie coś, jakieś wsparcie, czy jakiś pomysł, czy może to będzie właśnie takie dobre samopoczucie, które pomoże wam przez to przejść o wiele łatwiej, o wiele lżej, o wiele, o wiele lepiej niż, no, niż wam się wydaje, tak? Że, że, że to będzie taka trudna sprawa i coś takiego męczącego, a może się okazać um, inaczej. Okej, zobaczmy, co mamy dalej. Um, dziewiątka monet, karta gwiazda i paź mieczy. Okej, no właśnie i tutaj po tych kartach też widzę to, że możecie jakby to, co może was wesprzeć w tym całym procesie, to to, że mm, zainteresujecie się tym po prostu, że zaciekawi was to w jakiś sposób. Um, czy to, no nie wiem, szukanie pracy, może znajdziecie, wpadniecie na jakiś taki pomysł, który, gdzie, gdzie będzie wam to sprawiało przyjemność, czy może jakaś inna e, sytuacja, może właśnie jak mówiłam ze zdrowiem, to może um, akurat zainteresuje was ten temat i e, szukanie jakiegoś rozwiązania, czy no, koncentrowanie się na tej sprawie, radzenie sobie jakoś tą sprawą będzie dla was większą przyjemnością niż wam się wydaje, bo po prostu będzie to dla was ciekawe, będzie to jakiś taki um, temat, czy jakiś sposób, który, mm, który przyjdzie wam z łatwością, który okaże się e, interesujący i zamiast takiego wielkiego ciężaru, który mm, wymaga od was, wiecie, nakładu energii, takiej ciężkiej pracy, okaże się, że po prostu sobie gdzieś tam z przyjemnością w wolnym czasie coś tam robicie, czytacie, jakieś informacje zbieracie, rozmawiacie może z kimś na, na jakiś tam temat konkretny.
Ok, karta głupiec po raz drugi. Czwórka monet, ok. I karta siła. Ok, więc to, co tutaj też widzę, to to, że <laughs> największym chyba, największą blokadą w tym wszystkim jest wasz własny opór. Tak jakby e, energia tutaj chciała was e, popchnąć do przodu, do tego, żeby ułatwić wam całą sprawę, żeby uwolnić was tutaj od jakiegoś ciężaru, od jakiegoś trudu, od jakiegoś problemu. A przez to, że wam wydaje się to dużym problemem i nie twierdzę, że nie jest dużym problemem, może jest, tylko to, co mam na myśli, to to, że po prostu rozwiązanie może być o wiele łatwiejsze, niż wam się wydaje, a im bardziej z tym zwlekacie, tym bardziej to w waszych myślach, nie? W tak, tym bardziej stwarzacie w sobie taką iluzję tego, że, że, że ten problem jest coraz większy i większy i coraz bardziej skomplikowany i to często właśnie wynika z tego, że jak nie wiem, jak coś zrobić, to mi się wydaje, że jest to strasznie trudne, ale jak znajdę jakiś sposób, no to nagle się okazuje, że parę minut i, i jest po sprawie. Um, więc tak jak mówię, to co widzę, to um, ten wasz opór jest tutaj największą blokadą, że cała energia sprzyja wam ku temu, żeby to rozwiązać, żeby się uwolnić tutaj od jakiejś trudnej sytuacji, żeby iść do przodu, żeby sobie poradzić z tą sprawą bez większych problemów. Tylko no właśnie dopóki będziecie stawiać opór, dopóki będziecie mieć takie nastawienie, że, że może boicie się z jakiegoś powodu, albo, no albo no, to cały czas widzę taki, przez tą niewiedzę, tak, taki wielki ciężar. Im bardziej nie wiem, jak mam to zrobić i im bardziej um, czas leci, im więcej czasu płynie, czas płynie, to ten problem właśnie wydaje się coraz większy. I przez to coraz większy ciężar i przez to coraz trudniej jest Wam coś tutaj z tym zrobić. Dobra, zobaczmy dalej. Dwójka kielichów, kapłanka po raz drugi i rycerz mieczy. Okej. Okej, ta dwójka kielichów i, i razem właśnie z tą kapłanką. No mi się kojarzy jak, um, jak jaka, no właśnie skorzystanie z porady jakiegoś mentora, z, nie wiem, dla części z Was to może być jakiś radca prawny, dla części z Was to może być jakiś coach, może terapeuta, może lekarz <laughs> dla części z Was.
Jakaś osoba, która, która wie, jak zrobić to, co chcecie zrobić, tak? Ktoś, kto ma doświadczenie w tym, ktoś, kto może Wam wskazać łatwiejszą drogę, albo ktoś, kto może Was jakoś zainteresować tym, tym tematem, albo udzielić właśnie takiej, wiecie, indywidualnej porady. No z tym rycerzem mieczy właśnie, a i też jednocześnie będzie to ktoś, kto może rozwiać wasze wątpliwości, bo często też tak jest, że jak się czegoś boimy albo właśnie nie wiemy, jak coś zrobić, no to też nagle czarne myśli się pojawiają, zaczynamy wątpić w siebie, zaczynamy czarne scenariusze pisać i, no i to się właśnie robi taki wielki bagaż, coraz większy i coraz trudniej jest nam się za to zabrać i coraz bardziej się tego boimy, i coraz bardziej to odwlekamy, a właśnie przy pomocy czasami osoby trzeciej, kogoś, dla kogo um, ta sprawa po prostu jest, wiecie, codziennością, kogoś, kto na co dzień sobie z takimi rzeczami radzi, um, dla tej osoby to będzie, wiecie, no, bez najmniejszego problemu e, i jednocześnie pomoże Wam ta osoba e, zmienić Wasze nastawienie, tak jakby uwolnić się od tego e, ciężaru i emocjonalnego, i tych jakichś trudnych myśli, i e, może nawet fizycznie od czegoś, jakiejś sytuacji. I, no i po prostu ruszyć do przodu. Okej. No i też to, co widzę, to właśnie to, tak jak powiedziałam w międzyczasie, że energia w tym miesiącu jest taka, że energia działa na Waszą korzyść, że jeżeli rzeczywiście zaczniecie działać w tym miesiącu, zaczniecie szukać rozwiązania, to bez problemu uda Wam się zostawić te trudności z tyłu i jeszcze nawet znajdziecie sposób, który, um, który będzie dla Was w miarę przyjemny albo przynajmniej interesujący. Ok. Dobra, zobaczmy z karty emocji. Karta przygnębienie, no to zdecydowanie. Karta rozkosz. E, tu na, na tą dziewiątkę monet patrzę. To jest... Um, tutaj mamy osobę, która sobie właśnie siedzi i czyta coś w ogrodzie, jakby niby się uczy albo czyta książkę, ale w, taki, no w takim przyjemnym otoczeniu. I ta rozkosz też mi się tutaj kojarzy. Tak jakby mimo tego, że sprawa, z którą się zmagacie, jest trudna i męcząca dla Was, to w jakiś sposób możecie to obrócić na swoją korzyść, czy jednocześnie wynieść coś przyjemnego jeszcze z tego.
I to może być coś, o czym nawet nie myślicie, nawet nie zdajecie sobie sprawy, że może yy, jeszcze, wiecie, wiązać się, ta trudna sprawa może wiązać się z czymś przyjemnym albo z czymś ciekawym. Karta nienawiść. Hmm. Nienawiść. To może być um, tak jakby ten wasz problem był <laughs> trochę tym pomidorem tutaj, nie? Z jednej strony chcecie go um, zgnieść i, i pozbyć się go, ale z drugiej strony też czuję tutaj takie, taką chęć właśnie, motywację do działania, żeby dobra, już nie mogę z tym dłużej czekać, w końcu muszę się za to zabrać i, i coś z tym zrobić. Um, karta pogarda. No właśnie, tutaj czuję taki ten dystans, ten opór, o którym mówiłam. Um, ten wasz taki wewnętrzny opór, um, który wynika prawdopodobnie w dużej formie z tego, z takiej bezradności, z bezsilności, że nie do, nie do końca wiem, jak to zrobić i e, z tego powodu no, boję się, odsuwam to, odwlekam to. Um, karta smutek. Um, hmm. Smutek na pewno. Tutaj z tym przygnębieniem, to już mówiłam na początku, że jest to jakaś sprawa, która no, męczy Was emocjonalnie głównie. Więc no, smutek, jakiekolwiek inne trudne emocje się tutaj zdecydowanie mogą pojawiać. I karta oczekiwanie to pewnie też trochę takie Wasze podejście, czekanie na to, aż to się w końcu samo skończy. Um, samo skończy, albo może um, jakoś samo się rozwiąże, tylko pamiętajcie, że um, Wy sami jesteście odpowiedzialni za swoje życie. Jak zostawimy to życie tak o sobie, no to może się w różnym kierunku potoczyć, ale jak weźmiemy odpowiedzialność za to, co się z nami dzieje, za decyzje, jakie podejmujemy, za em, drogi, którymi idziemy, za to, w jaki sposób, jakie nastawienie mamy do różnych sytuacji, no to to jest to, w jaki sposób odzyskujemy taką sprawczość w swoim życiu. No oczywiście można czekać biernie i czekać, aż się samo coś ułoży, wtedy może się ułoży, może nie, no ale zawsze mamy wybór. Czy ja będę czekać biernie, czy poszukam sama jakiegoś rozwiązania, czy odważę się coś zrobić, czy odważę się wyjść z jakąś inicjatywą, czy podejmę mm, jakąś decyzję, czy podejmę, jakby, czy, czy wezmę odpowiedzialność za swoje zachowanie, czy za swoje nastawienie do danej sytuacji. Czy też to, jakie, jakie mam nastawienie, tak? Czy patrzę na coś pesymistycznie, czy patrzę na coś optymistycznie, czy szukam e, problemów i skupiam się na tym, co jest problemem, czy nastawiam się na, e, na to, w jaki sposób mogę to rozwiązać, tak? Jakie będą, jakie mam opcje i co mogę w tej sytuacji zrobić. To wszystko są wasze decyzje. Dobra, weźmy jakąś kartę porady.
Proszę bardzo, help from above, czyli pomoc z góry. No właśnie, to tutaj mocno czuję, bo często jest tak, kiedy, e, kiedy jesteśmy w trudnej sytuacji, e, kiedy jesteśmy przygnębieni, smutni, dużo trudnych emocji e, wchodzi, też pojawia się jakaś taka bezsilność i mamy do czynienia e, z sytuacją, z którą nigdy wcześniej może nie mieliśmy do czynienia, albo sytuacją, e, która nas przerasta w jakiś sposób. No to wiecie, jest tyle ludzi na świecie, że na pewno jest ktoś, kto miał już do czynienia z taką sytuacją i na pewno jest ktoś, kto poradził sobie świetnie z taką sytuacją i na pewno jest też z tych osób ktoś, kto dzieli się um, tym doświadczeniem. Może w jakiejś książce, może na YouTubie, może na jakimś blogu, może wśród znajomych macie kogoś. Um, I warto po prostu, albo właśnie jakaś inna, jakiś specjalista, tak, jakiś um, doradca, ktokolwiek um, potrafi Wam pomóc. I warto, jakby po to są ci ludzie na świecie <laughs> i po to ci ludzie przed nami na tym świecie byli i doświadczyli też trudnych rzeczy, żeby móc nam pomóc w trudnych sytuacjach. I z tego warto korzystać. Bo samemu to naprawdę można się, czasami można w takiego doła wpaść. Jak nie wiemy, jak coś zrobić, to jeszcze bardziej się nakręcamy, jeszcze bardziej się koncentrujemy na tym, że czegoś się nie da zrobić, na tym, że coś jest trudne, na tym, że no, na, na tych wszystkich negatywnych emocjach i trudno jest rzeczywiście wtedy z tego wyjść. Ok, i weźmy jeszcze jedną kartę porady. Mm, magia powietrza. Um, to, co mi się tutaj kojarzy z tą kartą, też może być dobrym pomysłem, zwłaszcza jeżeli rzeczywiście pojawia się w Was dużo trudnych emocji, to wtedy skorzystanie z pomocy specjalisty czy wsparcia kogoś, kto, komu łatwo przychodzi robienie tego, co, z czym Wy się tutaj zmagacie, to jest jedno, ale też ważne jest to, żeby zadbać właśnie o swoje emocje i o, o swoje samopoczucie. I tutaj mamy osobę, która stoi właśnie z piórem, takim staromodnym piórem jakby do pisania. Więc zawsze warto, ja wiem, że w większości z Was to się wydaje niepotrzebne i bezsensowne i niedziałające, ale naprawdę warto pisać codziennie, jakiś taki dziennik prowadzić i pisać, jak się czujecie, bo zwłaszcza im trudniej Wam jest, im trudniej się czujecie, w im trudniejszej sytuacji jesteście, im bardziej zmęczeni emocjonalnie, psychicznie jesteście, tym bardziej Wam to będzie pomagać, bo zamiast tłumić te emocje w sobie, Przelewacie to na papier. To jest no, jak taka dobra terapia, <laughs> nawet lepsza czasami, bo um, nie ma tego czynnika, że ktoś nas może oceniać, tak? Na papier możesz przelać wszystko, wyrzucić wszystkie myśli, wyrzucić wszystkie emocje z siebie, um, a czasami w rozmowie z inną osobą boimy się, że ktoś nas oceni, albo coś zawsze ukryjemy, e, albo do czegoś się nie chcemy przyznać, e, boimy się, że co, co ktoś może o nas pomyśleć. A, a pisz, pisząc takie rzeczy, naprawdę polecam wypisywać i to dosłownie wszystko, nawet takie rzeczy, do których ciężko Wam się przyznać przed samym sobą, czy przed samą sobą. Jakieś wszelkiego rodzaju obawy, złość, nienawiść, cokolwiek, euforię, od naprawdę wszystkie wzloty i upadki, przez wszystkie emocje, przez jakie przechodzicie, warto z siebie wyrzucać. Mm, Okej. Dobra, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.